W dniu dzisiejszym prokurator Prokuratury Rejonowej w Mielcu ogłosił podejrzanemu zarzut zabójstwa dokonanego 1 stycznia, a więc w Nowy Rok, w Kiełkowie, powiat Mielec, zabójstwa żony. Podejrzany złożył wyjaśnienia bardzo skrótowe, takie szczątkowe, nie przyznał się do winy, wyjaśnił, że przebiegu zdarzenia nie pamięta. Do przestępstwa doszło około 1:00, 2:00 w nocy. Policję zawiadomił brat pokrzywdzonej, który po prostu ujawnił zwłoki. Jutro zostanie przeprowadzona w Zakładzie Medycyny Sądowej w Krakowie sekcja zwłok, a więc oględziny zewnętrzne i wewnętrzne zmarłej. Wiemy wstępnie, że pokrzywdzona doznała co najmniej 3 ran ciętych, a więc pochodzących od ostrego narzędzia, na przykład noża, szyi i klatki piersiowej. I one były najprawdopodobniej przyczyną zgonu.